Witam wszystkich gości serdecznie na weselu Justyny i Tadeusza, Wel Waldemara. Znajdujemy się w Kałdowie, gmina Kałdów, miejscowość Malbork, w restauracji Staropolska. Ponoć dziś wesele jest wyśmienite, ale co o tym sądzą goście, za chwilę się przekonamy. Zapraszam do obejrzenia materiału.
O, reporter przyszedł.
Witam Was serdecznie. E, Ja chciałbym zapytać, e, co wy tutaj robicie?
No, Józef.
Hello, hello Joseph, how are you? I'm fine, and I'm, I'm too fine. Hello, uh, this is uh, married, yes? Who, who is married today?
Um, uh, Vedek and uh, Mestina.
A, czyli, czyli tutaj nasz miły kolega powiedział, że dziś Justyna bierze za mąż, tylko on nie wie jeszcze kogo. Zastanawia się, czy to będzie Waldemar or, oh, or Tadeusz.
Tadeusz.
Huh?
Waldemar or Tadeusz.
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 Nie, Tadeusz. Tadeusz.
Więc e, nasz kolega Józef powiedział, że Waldeusz, więc myślę, że e, damy mu nowe imię, będzie miał Waldeusz. Może jeszcze mm, e, raz zdecydujemy się, może opowiesz nam ty coś na ten temat. Czy dzisiaj bierze Waldeusz, Tadeusz, czy... Czyli Waldeusz.
Tadeusz.
Waldeusz. Więc od dziś mamy Waldeusza. A co możecie powiedzieć o samej zabawie?
Super, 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 super.
A może coś by jeszcze nam Józef powiedział na temat zabawy?
Fantastic.
Jak słyszeliśmy, mówią, zabawa jest fantastyczna. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję.
E, witamy serdecznie w nowym programie Ale o co chodzi, tak powiedziałaś? Justyna powiedziała, ale o co chodzi? Chodzi o to, że musicie przekazać młodym, jak to zrobić, żeby Justyna, czyli dzisiejsza nasza e, panna młoda, wyglądała tak jak Justyna, która siedzi koło mnie.
Nie wiem, pro, proponuję dużo alkoholu i
Ja, ja nie wiem, czy ty nie wiesz, proponuję jednak spojrzeć. Myślę, że wygląda na y, kobietę, która będzie miała niedługo baby. Więc jak ty mówisz, że nie wiem, to pytanie kto? To może powiedz, jak to zrobiłeś, żeby młodzi wiedzieli, jak to robić tuż w tej nocy poślubnej.
bez zahamowań.
Czy mają się skupić, czy bez skupienia?
Nie, nie trzeba.
Czy mają używać jakichś specjalnych lubrykantów na przykład?
Nie, ni, ni, niczego nie trzeba używać.
Ja myślałem, że do tego jest potrzebne jednak coś.
Mógłbyś się zastanowić?
Wydaje mi się, że chęci wystarczą i obustronne skupienie, także
Dziękuję bardzo. I będzie efekt taki, jak tutaj widzimy na załączonym obrazku.
na pewno gwaran- gwarantuję, że będzie, zagwarantuję, że będziemy za, ro- za rok na wspólnych chrzcinach.
Czyli umawiamy się dzisiaj, że za rok spotykamy się na chrzcinach, tak jak tutaj mamy Justynkę i, i Krzysztofa.
Tak. Tak. I Krzysztofa.
Dziękujemy bardzo. Chwileczkę z nami tutaj, tak? Ale ob- chodź z drugiej strony, odwróć się, dobrze? Chodź. Dzisiaj jednym z gości jest również siostra Justyny, Natalia. Natalio, powiedz mi, jak ci się podoba na tym weselu?
Bardzo fajnie jest.
A powiedz, co ci się najbardziej podobało do tej pory?
Mm, sukienka ślubna, panny młodej, w ogóle.
A pan młody troszeczkę ci się podoba?
Tak.
Cieszy mnie bardzo. A powiedz mi, czy podobały ci się te balony tak pięknie napompowane wczoraj przez koleżanki Justyny?
Tak.
A czy możesz mi powiedzieć, czy widzisz siebie jako pannę młodą?
No, na razie nie.
Na razie nie. A za ile możemy liczyć na ciebie?
Jeszcze nie wiem.
To bardzo dobrze. My się naprawdę nie spieszymy, bo czekamy na twoją siostrzyczkę, tak? Która ma na imię E.
Mila.
Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo.
Cztery, musisz odpowiedzieć na pytania. Dobra, Robciu, jesteś dzisiaj trwa.
Witam, witam, witam Państwa młodych, pewnie będą to oglądać.
Kogo?
Radio i telewizja Erewań, Radio Telewizja Erewań przyjechała tutaj na wesele, na którym znajdują się również przedstawiciele z miasta rodzinnego pana młodego.
Maryja. Czyli ze stolicy Polski, Bolesława.
Również jest tutaj wujek.
Wujek?
Wujku,
A, wujek, tak, to ja, to sem ja.
To sem ja, Hawranek.
Ja sem, menuję, menuję se Adam. Adam sem. Adam Krajewski Polska, no.
to jest Adam Krajewski Polska. Wujku Adamie, po, proszę zdrać dla dzisiejszego pana młodego, jak zachować właśnie taki humor, taką werwę, którą ty reprezentujesz.
Tak. E, proszę pana, to się trzeba urodzić w rodzinie świstaków, bo, bo, bo ja i pan młody to pochodzimy z krwi i kości z rodziny świstaków. I w tej rodzinie wszyscy ludzie byli normalni, są i tacy będą. Nie, nie, normalnie.
Czy rozumiem, że trzeba być świstakiem, żeby być takim kozakiem?
O, to, to mój brat cioteczny mi podpowiedział.
Pomagaj mu wujek, tak.
Tak, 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 tak.
Czyli e, rozumiem, że koło ciebie siedzi twój brat cioteczny o imieniu?
A, Marian.
A tutaj e, mamy teraz przedstawiciela ziemi zgorzeleckiej, wujka Mariana. Wujku Marianie, jak to zrobić, żeby tak pięknie wyglądać tyle lat ze swoją kobietą żyć? Zdradź ten sekret.
Z jedną, z jedną.
Trzeba kobietę swoją kochać. Ja kocham swoją kobietę 35 lat E, Dbam o swoją kondycję fizyczną, fizyczną i psychiczną, dlatego tak wyglądam.
I o gołębie. Czyli rozumiem, że to gołębie miały w coś tym wspólnego.
E, No, dzisiaj to na pewno gołębie nawet e, z popis, tak, dzisiaj bardzo dobrze poleciały i jestem z tego zadowolony.
Czyli rozumiem, że należy gruchać do żony, jak gołębie to robią.
Oczywiście oni się kochają, ja też kocham swoją żonę. No i dlatego jesteśmy 35 lat, lat razem.
Specjalnie dla telewizji Erewań, Świadek. Telewizja Bolec. Powiedz wujku, powiedz wujku, jak ty to robisz, że wszystkie kobiety dzisiaj wokół ciebie tańczą.
To nie jest rozgorzelec, kur. Dzięki siostrze. 30 lat mama, a 57 się ze mną męczy.
To powie, to, to powiedz teraz Wald, e, naszemu Waldkowi Tadeuszowi, jak to robić, żeby ciągle koło niego kobiety.
Wiagrę brać.
I tym krótkim, jakżeż mądrym, twardym stwierdzeniem zakończymy tą rozmowę.
Tak jest.
Jest taka rzecz. Prowadził Holoubek, prowadził Holoubek spektakl w Krzywonodze Małej. I z PGR-u pojechali na wycieczkę. No i poszli sobie na gorzałę. I Holoubek spektakl prowadzi, oni wracają z gorzałki i Holoubek ma na scenie wypowiada się w taki sposób. Skąd przybywacie? Oni nawaleni mówi, Krzywonogi małej. No jestem z Olsztyna. I o co panu chodzi?
Jakżeż tym krótkim, mądrym stwierdzeniem można kogoś zbić z piedestału. Chciałem zapytać, skąd bierzesz ten głos, tak pięknie śpiewając dziś na weselu?
To znaczy tak. Pan Bóg każdemu dał talent. Jeden umie śpiewać, drugi umie kraść, trzeci umie cyganić. Cygan ukradł gwoździe dla Pana Jezusa i się całym światem i całe życie będzie tułał.
Mądrego to i warto posłuchać.
A, z- a przy głupim to i ty zgłupiejesz.
Jakżeż twardym, mocnym i mądrym stwierdzeniem wujek Janek powiedziałby jeszcze jedno miłe słowo.
Słucham. Wujek.